Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na premierę nowej zdrapki za trzydzieści złotych. Jest to Galaktyczny siedem, bardzo podobne do tej zdrapki, którą już mamy. Giga siedem chyba się nazywa. No tamta mi się bardziej podoba. W sumie te wszystkie inne za trzydzieści bardziej mi się podobają niż ta. A tabela pewnie taka sama. No i tak to wygląda tutaj. Można znaleźć symbol siódemki albo mnożniki są, jest razy dwa albo razy pięć. No i jest jeszcze taki bonus, tutaj można znaleźć kwotę. I mam tutaj trzy sztuki numer siedem, no bo jestem ciekawa, czy będzie siódemka w siódemce. Numer jedenaście, no bo jedenastki ostatnio dla mnie były szczęśliwe. No i trzynastkę, bo trzynastka to jest mój numer. Tak się zastanawiałam jeszcze, żeby wziąć może dwadzieścia jeden, no ale coś nie było dla mnie szczęśliwe ostatnio. Chyba jednak nie dla mnie. E, więc mam trzy sztuki. U mnie premierki też niezbyt fajnie wypadają, no więc może tutaj nic nie być. To się nawet nie zdziwię. No ale fajnie, gdyby coś wpadło, no bo zdrapka droga, wiadomo. Nie wiem, czy ją jeszcze wezmę, no ale na premierkę mam do wypróbowania. No i już szukam. Może trochę powiększę. Szukam siódemki albo mnożnika. Żeby się wszystko tylko nagrało tutaj. Chyba widać, jest przy lampce, no ale okej, no to sprawdzam, czy uda mi się znaleźć jakąś siódemkę. Na początek jest truskawka, świnia, warstwa taka sobie, może tą stroną spróbuję. Tutaj auto, gwiazda, ananas, jabłko, tęcza, no i bardzo brudząca. Dalej klucz, ptak, dzwonek, samolot, kawa, gitara, no już jestem tak w połowie, skuter, czapka, księżyc, Dalej pióro, pierścionek. Takie podobne te symbole do tych wszystkich innych zdrapek. Drzewko, lupa, radio, cytryna, portfel. No jednak wolę drapać Gwiezdną Kasę, tutaj się ciężko drapie. E, ryba, ta ryba to chyba nowa. Korale, pies, kości, no i trzy do końca. Świat, korona i gruszka. No więc tutaj siódemki w siódemce nie znalazłam. No ale jest jeszcze szansa na bonus. Zobaczymy, czy to jest jakaś kwota, czy co. No, helikopter podłożyli, a więc to jest pustak. No, takie moje wybory są. E, tak. Kontrolne w tym miejscu są D i G. Ok, no to idzie sobie na bok. I dalej mam jedenastkę. Zobaczymy, co w tej jedenastce. I tak samo powiększę. I tu poproszę jakąś siódemkę chociaż. A co tutaj jest? Ananas, kawa, świat, świnia, arbuz. Te zdrapki akurat brałam z kiosku, no bo tam mam wybór. No ale moje wybory to są <laughs> takie, że czasem lepiej nie wybierać. Tutaj nie ma siódemki na razie. Różne symbole. Mm, nie mam. Tutaj też nie ma siódemki. Nic. No w sumie mogłam jedną sztukę wziąć na wypróbowanie, no ale wzięłam już te trzy. A w tej zdrapce jest wygrana taka, że jedna na trzy powinna wygrywać, no ale to też jest wszystko kwestia szczęścia i przypadku, więc no nawet na dziesięć można nic nie trafić.
Ok, tutaj jakieś banany, auto, księżyc, no i serce na koniec, to jest numer jedenaście, a w bonusie co tutaj jest? No tutaj jest słońce. No więc lipa, kontrolnych nie szukam. No i ostatnia sztuka, ta moja nieszczęsna trzynastka, mówi dzień urodzin, a ja jestem pechowiec, no to zobaczymy, co ten mój dzień tutaj <laughs> skrywa, pewnie nic. I sprawdzam dalej siódemkę. A jest piesek. Oj, dziura jest już. Winogrono, cytryna, drzewko, auto, wiśnie, gruszka, kawa, zegarek, ptak, ananas, tęcza. No już jestem w połowie. Patrzcie, coś jest. O, to jest numer trzynaście. Byłam przekonana, że nic nie znajdę, ale ja mam razy dwa. Okej, no to fajnie, to się dwie zwrócą. Będą, no, pewnie dostanę tutaj trzydzieści razy dwa, będzie sześć dych. No to chociaż za te dwie. Tutaj już dalej raczej nic nie będzie, więc nie będę czytać, ale fajnie, że zobaczyłam taki mnożnik. No spoko. Okej. No to jadę już dalej. Wzięłam jakieś takie inne zdrapeczki też dla mnie, tylko jakieś małe krzyżówki, linie do podrapania sobie samej. No i wszystko puste, więc no dzisiaj to i tak już straty <laughs> są większe od tych trzech galaktycznych siódemek. No ale fajnie, że mam premierę zaliczoną i to jeszcze z mnożnikiem. No akurat ta moja trzynastka <laughs> się spisała. Z tych wszystkich to bym najmniej oczekiwała tego po niej. Bardziej już jedenastka, a siódemkę to tak tylko chciałam sprawdzić, czy będzie siódemka w siódemce. No tutaj już wiadomo, nic nie, nie było więcej. Oj, wyczyszczę. No i jest jeszcze bonus, to w bonusie już też raczej nic nie będzie. Jest rowerek. Miałam trzy różne, było słońce, helikopter i rower. No dobra, i teraz tak, zobaczmy. No ta piękna zdrapeczka, bo z wygraną, zaskakującą, razy dwa. Ok, no to pewnie będę trzy dychy mnożyć. Będzie sześć dych, gdzie ono jest? Mm, tutaj. Ok, no to oj, sprawdzam nie tą stroną.
Tak jest, trzydzieści, czyli sześćdziesiąt. No i spoko. Tutaj już widzę kontrolną D, więc pewnie gdzieś jest druga D i trzecia. Mm. O, tutaj jest druga. Oj, bałaganu narobiło. No to już nie szukam nawet trzeciej, no ale fajnie, że znalazłam i wygraną, no i to mnożnik. Ja tam jestem zadowolona, bo na trzy to mogłabym mieć no dziewięćdziesiąt na minusie, a tak to tylko trzydzieści. I tyle, kochani. Mam jeszcze jakieś szczęśliwe linie, ale nie wiem, czy komuś by się chciało oglądać to w dzień premier, bo pewnie jest dużo ciekawszych rzeczy do obejrzenia. I o, tutaj tak pokażę jeszcze te moje numerki. Taki numer paczki był, gdyby kogoś to interesowało. No i siódemka nie była szczęśliwa, jedenastka nie, ale za to trzynastka. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam udanych premierek, dużo zdrówka, trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa!